Moja opinia o kluczu marki Ryobi, model R osiemnaście I W trzy. Jest to klucz y, mający moc, y, moment obrotowy czterysta niutonometrów. Mam go od ponad roku, można by tak powiedzieć. I moje porównanie jest z kluczem ze sklepu Jula na dwieście trzydzieści woltów oraz z kluczem Einhell na dwanaście woltów pod zapalniczkę. Tu mam akurat przy tym kluczu najmocniejszą baterię, jaka jest dostępna, dziewięć amperogodzin. I bardzo rzadko, powiem szczerze, że ją ładuję. Klucz mi w, w wielu sytuacjach pomógł. No i sprawuje się naprawdę super. Powiem szczerze, nie zamienię go na żaden inny klucz. I zawieszenie wymieniałem sobie przy busie. I nie ma problemu z żadnym odkręceniem koła. Ma, ma po prostu tą moc, którą, którą deklaruje producent. I powiem szczerze, że nie zamienię go na żaden inny klucz. Pozdrawiam.